Witajcie, kochani. Jak widzicie, sporo się pozmieniało. Przyjaciele pomogli mi wyremontować studio. To mały krok dla człowieka, lecz wielki... Hmm, gdzieś już to słyszałem. Tak, złożyłem lądownik księżycowy z LEGO. Ale nie ten. Ten. Zanim przewiniecie ten film do góry i zaczniecie pisać, że Sajfan już to zrobił, to tak, wiem, że to zrobił. Ale czy Sajfan dysponuje niepublikowanym do tej pory filmem z lądowania na Księżycu? Bo ja tak. I za chwilę wam go pokażę. Oto trasa lotu Apollo jedenaście. Z Ziemi na Księżyc i z powrotem. Swoją drogą można kupić plakat z tą trasą, ale wiele osób go nie kupuje. Ciekawe dlaczego. Misja Apollo jedenaście to jedna z najbardziej niezwykłych podróży w historii ludzkości. Trzech ludzi spędziło tydzień w pojeździe, a tak naprawdę pojazdach kosmicznych, w których było niewiele więcej miejsca niż w dwóch budkach telefonicznych. Jedli tam, spali i robili inne rzeczy, o których nie muszę mówić. Większość czasu spędzili w module załogowym. Dopiero na orbicie Księżyca dwóch astronautów przesiadało się do lądownika L M, a trzeci czekał na nich w module załogowym. I tu zaczynał się najważniejszy moment misji. Dla mnie misja rozpoczęła się w sobotni wieczór, gdy posegregowałem sobie na stole wszystkie klocki. Nigdy jeszcze tak nie budowałem LEGO, ale jak zobaczycie, ten sposób daje dużo frajdy. Prawdziwy lądownik został zaprojektowany w zakładach lotniczych Grumana i miał dwa silniki. Pierwszy służył do lądowania, drugi do startu. I dobrze, bo gdy w czasie lądowania na Księżycu Neil Armstrong szukał odpowiedniego miejsca, nie musiał się martwić, że zabraknie mu paliwa na powrót. Lądownik był niezgrabny, przypominał trochę pająka, ale też nie musiał być smukły, bo nie latał w atmosferze. W niektórych miejscach jego powłoka była tak cienka, że można ją było przebić długopisem. Podłoga w niektórych miejscach miała tak niewielką grubość, że w czasie budowy lądownika na Ziemi zaznaczano wyraźnie, gdzie nie wolno stanąć, by nie przebić się nogą na drugą stronę. Ale pamiętajmy, że L M miał działać w całkowitej próżni i przy jednej szóstej ziemskiej grawitacji. Słynne nogi lądownika nadające mu wygląd pająka zaprojektowano w Kanadzie, ale stopy były już amerykańskie. Po prostu chodziło o to, by to amerykański produkt dotknął Księżyca jako pierwszy. Chociaż lądownik rodził się w bólach, jak mój na stole w kuchni, co zresztą widzicie, to jest to niesamowite urządzenie. Zresztą L M sprawdził się doskonale w misji Apollo trzynaście, kiedy po awarii modułu załogowego uratował życie astronautom, gdy został wykorzystany w roli szalupy ratunkowej. Model LEGO jest bardzo udany. Składam go już po raz drugi i pewnie dlatego brakuje niektórych części. Swoją drogą, jak można zgubić amerykańską flagę i kawałek drabinki? Aha, chyba wiem w jaki sposób.
Wspominałem wam, że udało mi się znaleźć fragment filmu z lądowania na Księżycu, który NASA wycięła. Uprzedzam, są przesłanki, że ten materiał agencja nakręciła w tajnym studiu telewizyjnym. Wiesz co, Neil, niby wszystko tak samo jak na Ziemi. Pizza, grillowane kraby, piwko. No, ale atmosfera jednak nie ta.
Przepraszam panów, zgubiłem się.
Najwidoczniej.
Jestem czarodziejem.
Jasne, a ja astronautą. <laughs> Pomyliłeś studia, koleś. Pottera kręcą w A cztery, a to jest A sześć.
Yy, przepraszam?
Ty, Neil, a to hasło z wielkim krokiem dla ludzkości to sam wymyśliłeś? Nie, przecież jest w scenariuszu. Dobra, koniec żarcia, zaraz mamy transmisję na żywo. Chyba jednak ten film nie jest prawdziwy. Jeżeli się przyjrzycie mu dokładnie, to zobaczycie, że przecież na Księżycu cienie padają w zupełnie inny sposób. Kiedy więc spoglądacie wieczorem na Księżyc, pomyślcie o ludziach, którzy ponad pół wieku temu skierowali się w tamtą stronę i zaryzykowali życie, by zrobić mały krok, dzięki któremu możliwe stały się wszystkie dzisiejsze technologiczne cuda. A nie było wtedy nawigacji. Hm, chyba że była. Kieruj się na ziemię.
She's burning. Oh, yeah. Master arm off. Okay, here we go.
Skręć w lewo.
Come on, forward.
Skręć w dół. Skręć w górę. Na rondzie trzydziesty ósmy zjazd.
That's me.
Uwaga! Awaria A B S. Dalej prosto. Uwaga! Nieoznakowany patrol w okolicy. Volkswagen Passat.
Houston, we have a problem.